Jak to się stało, że potężne imperium rosyjskie w zaledwie kilkanaście lat runęło w chaos? Od koronacji Mikołaja drugiego aż po zwycięstwo bolszewików i wygraną komunizmu. Dziś prześledzimy drogę, która doprowadziła jedno z najpotężniejszych imperium w historii do upadku. Jest rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty szósty. Po śmierci cara Aleksandra trzeciego tron Imperium Rosyjskiego obejmuje jego najstarszy syn, Mikołaj. Młody, niepewny siebie, lecz obarczony dziedzictwem władzy absolutnej. dwudziestego szóstego maja tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku w Moskwie odbywa się jego uroczysta koronacja. Jak się później okaże, ostatnia w dziejach Rosji. To wydarzenie ma ogromne znaczenie symboliczne. Ma być manifestacją potęgi i ciągłości dynastii Romanowów, pokazem chwały imperium. Jednym z elementów tradycyjnych uroczystości był festyn ludowy, dzień, w którym car symbolicznie schodził do ludu. Rozdawano wtedy dary, takie jak chleb, piwo, a nawet porcelanowe kubki z carskim herbem. Planowano wręczyć aż czterysta tysięcy takich pamiątek. Na moskiewskim polu zwanym Chodynka zebrał się jednak tłum, jakiego nikt się nie spodziewał. Przybyło nawet dwa miliony ludzi. Teren był nierówny, pełen wybojów i niezabezpieczonych zagłębień. O świcie trzydziestego maja wśród czekających rozeszła się pogłoska, że podarków może zabraknąć. W jednej chwili na polu chodyńskim rozegrały się straszne wydarzenia. Radość zmieniła się w chaos. Ludzie zaczęli się przepychać, tracić grunt pod nogami. Na drodze do stołów z darami znajdował się bowiem głęboki, nieoznaczony rów. Pierwsi zostali zepchnięci w dół, a za nimi napierały kolejne fale ludzi. W ścisku i panice ludzie dusili się, byli tratowani przez własnych sąsiadów. W ciągu kilku minut pola Chodynki zamieniły się w morze ciał. Zginęło blisko tysiąc czterysta osób, a tysiące zostały ranne. Niektóre źródła mówią nawet o ponad dwóch tysięcy siedmiuset ofiarach. Pośrednią odpowiedzialność za zabezpieczenie uroczystości ponosił generał, gubernator Moskwy, książę Sergiusz Romanow, bliski krewny cara. Zlekceważył on ostrzeżenia i przeznaczył zaledwie garstkę żołnierzy do utrzymania porządku. Kiedy tragedia już się wydarzyła, nikt przez wiele godzin nie potrafił zapanować nad chaosem. Mimo tak wielkiej katastrofy, książę Romanow nie poniósł żadnych konsekwencji. Pozostał zaufanym człowiekiem cara. To rozwścieczyło ludzi. Dla wielu Rosjan Chodynka stała się symbolem władzy obojętnej na los własnego narodu.
Wieść o tragedii szybko dotarła do Mikołaja. Młody car był wstrząśnięty. Chciał odwiedzić rannych, zobaczyć miejsce katastrofy, oddać hołd ofiarom. Lecz jego matka, wdowa po Aleksandrze trzecim, przekonała go, by tego nie robił. Obawiała się, że taka wizyta może zostać odebrana jako przyznanie się do winy, albo, co gorsza, jako zły omen dla nowego panowania. Tego samego wieczoru w ambasadzie Francji odbywał się wystawny bal. Mimo żałoby i tysięcy zabitych ludzi na Chodynce, nie został on odwołany. W złotych salach płonęły światła, rozbrzmiewała muzyka, a goście wznosili toasty za zdrowie młodego cara i żony. Gdzie zaledwie kilka kilometrów dalej, na polu chodyńskim, wciąż zbierano ciała ofiar. Dla wielu mieszkańców Moskwy ten kontrast był wstrząsem. W ich oczach symbolizował przepaść między władzą a narodem. Władza świętowała, podczas gdy jej własny lud konał w błocie. Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku Daleki Wschód stał się polem nowej rywalizacji. Chiny, osłabione po wojnach opiumowych, kruszyły się pod naporem obcych mocarstw. Rosja widziała w tym swoją szansę. Mandżuria, Port Arthur, kolejne tory kolei transsyberyjskiej. Wszystko miało prowadzić do jednego celu – dominacji nad regionem. Japonia myślała podobnie. Zmodernizowana, głodna wpływów, desperacko broniła własnych ambicji w Korei i północnych Chinach. W Petersburgu nie brakowało głosów ostrzegających przed konfliktem. Ale rosyjski minister spraw zagranicznych przekonywał cara, że Japonia nie odważy się uderzyć, że blefuje, że Rosja jest zbyt silna, by ktoś ośmielił się ją zaatakować. To była fatalna pomyłka. ósmego lutego tysiąc dziewięćset czwartego roku Japonia uderzyła pierwsza. Nocny atak na Port Arthur bez wypowiedzenia wojny wstrząsnął imperium, ale to był dopiero początek porażek. Port Arthur został otoczony i zmiażdżony miesiącami oblężenia. W Mandżurii Rosjanie ponieśli ciężką porażkę pod Mukdenem, jedną z największych bitew swoich czasów. Żołnierze cofali się, morale spadały, a japońskie siły zdobywały teren za terenem. Rosja szukała sposobu, by odwrócić losy wojny. Wtedy zapadła decyzja, która przejdzie do historii. Wysłać flotę bałtycką na drugi koniec świata. Okręty ruszyły w gigantyczny rejs. Tysiące mil, miesiące zmęczenia, chorób i konfliktów w dowództwie. Marynarze płynęli z przeświadczeniem, że mają ratować honor imperium. A potem nadszedł maj tysiąc dziewięćset piątego roku. Japońska flota była gotowa, szybsza, nowocześniejsza. Rosyjskie pancerniki zostały zniszczone niemal do ostatniego. To nie była bitwa, to była egzekucja. I właśnie wtedy runął ostatni mit o potędze carskiej Rosji. Cała wojna okazała się więc wielkim błędem. Rosja, będąc przekonana o swojej własnej sile, tak naprawdę sama siebie zwodziła.
Japonia doskonale uwydatniła słabości armii rosyjskiej, ich wszelkie niedociągnięcia, ich błędy. Ale to był dopiero kolejny zły omen, co miało nadejść dalej. Zakończenie wojny rosyjsko-japońskiej w tysiąc dziewięćset piątym roku nie przyniosło Rosji ulgi, a wręcz przeciwnie. Seria klęsk militarnych od upadku Port Arthur po katastrofę floty pod Tsushimą wstrząsnęła społeczeństwem i obnażyła słabość państwa. W oczach zwykłych ludzi wojna, która miała umocnić rosyjskie wpływy w Azji, stała się dowodem niekompetencji rządu, korupcji w armii i oderwania carskiej administracji od rzeczywistości. Jednocześnie porażki wojenne zbiegały się z narastającymi od lat problemami wewnętrznymi. Robotnicy. To oni w dużych miastach żyli na granicy ubóstwa, pracując po kilkanaście godzin dziennie. Chłopi byli zadłużeni i sfrustrowani brakiem ziemi, a w wielu regionach panowała drożyzna i głód. Autorytet cara, do tej pory postrzegany jako ojciec narodu, coraz bardziej słabł. Władza, zajęta wojną i utrzymaniem wpływów na Dalekim Wschodzie, nie reagowała na narastające napięcia społeczne. Ludzie przestawali wierzyć, że rząd jest w stanie doprowadzić kraj ku lepszej przyszłości. Porażka militarna przełożyła się bezpośrednio na kryzys polityczny. Rewolucja tysiąc dziewięćset piątego roku była pierwszym masowym ogólnokrajowym wystąpieniem przeciwko caratowi. Jej wybuch poprzedzały lata napięć społecznych, rosnącej biedy i rozczarowania polityką Mikołaja drugiego. Przegrana wojna rosyjsko-japońska jedynie przyspieszyła proces, który już wcześniej dojrzewał. dwudziestego drugiego stycznia tysiąc dziewięćset piątego roku tysiące robotników z Petersburga wraz z rodzinami wyruszyło pod Pałac Zimowy, aby wręczyć carowi petycję, domagając się poprawy warunków życia, wprowadzenia płacy minimalnej, skrócenia czasu pracy i stworzenia przedstawicielstwa ludowego. Demonstrację prowadził kapłan Georgij Gapon, który wierzył, że pokojowy marsz skłoni cara do ustępstw. Wojsko otworzyło ogień do nieuzbrojonych ludzi, zginęły setki demonstrantów. Krwawa niedziela całkowicie zniszczyła mit cara jako opiekuna narodu i wywołała falę oburzenia w całej Rosji. Wydarzenie to stało się symbolicznym początkiem rewolucji tysiąc dziewięćset piątego roku. Jesienią tysiąc dziewięćset piątego roku Rosję sparaliżował ogromny strajk generalny. Stanął transport kolejowy, fabryki i urzędy. Ulice wielu miast były wypełnione demonstracjami. Kraj stanął na krawędzi anarchii. Aparat państwowy nie był w stanie opanować sytuacji. W tej atmosferze chaosu car zdecydował się na pewne ustępstwa. Między innymi zapowiedział wprowadzenie swobód obywatelskich. Obiecał również prawa polityczne, takim jak wolność słowa i zgromadzeń. Zobowiązał się do powołania Dumy Państwowej, czyli parlamentu, bez którego zgody nie powinny być wydawane żadne ustawy. W praktyce jednak manifest był próbą ratowania władzy. System pozostał autorytarny, a kompetencje Dumy szybko ograniczono. Mimo to była to pierwsza poważna próba ograniczenia carskiego samowładztwa.
Po ogłoszeniu samego manifestu część ruchów protestu zaczęła słabnąć, lecz nie wszędzie. Najdłużej walczyła Moskwa. Tam walki uliczne trwały przez wiele dni. Ostatecznie armia stłumiła opór siłą, aresztując i rozbijając organizacje robotnicze. Do wiosny tysiąc dziewięćset szóstego roku większość ognisk rewolucji została wygaszona. Carat przetrwał, ale zmienił się nieodwracalnie. Po rewolucji tysiąc dziewięćset piątego roku carat musiał zmierzyć się z narastającą słabością państwa. Próbę ratowania sytuacji powierzono Piotrowi Stołpinowi, który od tysiąc dziewięćset szóstego roku rozpoczął szeroki program reform. Jego celem było przede wszystkim wzmocnienie wsi, fundamentu rosyjskiej gospodarki. Stołpin zachęcał chłopów do tworzenia indywidualnych gospodarstw, oferował tanie kredyty i wspierał osadnictwo na Syberii. Część rolników faktycznie się wzbogaciła, lecz większość społeczeństwa nadal żyła w ubóstwie. Reformy szybko połączono z represjami. Wprowadzano sądy polowe, które wydawały setki wyroków śmierci. Krawat Stołpina. Potocznie określenie szubienicy stało się symbolem jego rządów. Państwo uspokoiło sytuację, ale za cenę jeszcze większej wrogości między społeczeństwem a władzą. W międzyczasie w rodzinie carskiej pojawiła się iskra nadziei. W tysiąc dziewięćset czwartym roku urodził się następca tronu, długo oczekiwany carewicz Aleksy. Narodziny chłopca dawały monarchii poczucie stabilności i ciągłości. Szybko okazało się jednak, że Aleksy cierpi na hemofilię, ciężką chorobę genetyczną powodującą nieustanne krwawienia. Każde, nawet drobne uderzenie mogło zagrozić jego życiu. Rodzina carów żyła więc w permanentnym strachu i izolacji, a choroba carewicza stała się jednym z powodów, dla których dwór zaczął polegać na tak zwanych cudotwórcach. Wraz z upływem lat problemy społeczne narastały, mimo wysiłków Stołpina. Najgłośniejszym sygnałem, że niezadowolenie wraca, była masakra nad rzeką Leną w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. Podczas strajku robotników kopalni złota wojsko otworzyło ogień do protestujących, zabijając dziesiątki, a nawet setki ludzi. Dla wielu Rosjan było jasne, że carat mimo reform nadal opiera się na represji i sile. Państwo było osłabione, ludzie rozczarowani, a dwór zajęty walką o zdrowie chorowitego następcy tronu. Na początku dwudziestego wieku Europa od dawna zmierzała w stronę wojny. Przez dziesięciolecia narastały napięcia między największymi mocarstwami, podsycane wyścigami zbrojeń, rywalizacją kolonialną oraz systemem sztywnych sojuszy. Państwa europejskie gromadziły armie, rozbudowywały floty i przygotowywały się do konfliktu, który coraz częściej uznawano za nieunikniony. Wystarczyła tylko iskra. Iskrą tą okazał się zamach w Sarajewie dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset czternastego roku, kiedy to serbski nacjonalista Gavrilo Princip zastrzelił arcyksięcia Franciszka Ferdynanda, następcę tronu Austro-Węgier oraz jego żonę Zofię.
Zamach uruchomił lawinę wydarzeń. Austro-Węgry wypowiedziały wojnę Serbii, Rosja, jako protektor państw słowiańskich, ogłosiła mobilizację, a Niemcy w odpowiedzi wypowiedziały wojnę Rosji. W ciągu kilku dni lokalny kryzys przerodził się w konflikt ogólnoeuropejski, a następnie światowy. Już w pierwszych miesiącach wojny rosyjska armia ruszyła do ofensywy w Prusach Wschodnich. Operacja zakończyła się jednak katastrofą. W sierpniu tysiąc dziewięćset czternastego roku Rosjanie ponieśli druzgocącą klęskę w bitwie pod Tannenbergiem, gdzie niemieckie wojska okrążyły i zniszczyły jedną z armii rosyjskich. Kilkadziesiąt tysięcy ludzi dostało się do niewoli, a dowódca armii, generał Samsonow, popełnił samobójstwo. Choć Rosja odniosła częściowe sukcesy przeciwko Austro-Węgrom w Galicji, szybko stało się jasne, że armia carskiej Rosji cierpi na ogromne braki. Żołnierze byli źle wyszkoleni, często pozbawieni broni i amunicji, a dowodzenie opierało się na przestarzałych metodach. Rok tysiąc dziewięćset piętnasty przyniósł wielki odwrót. Niemcy i Austro-Węgry przełamały rosyjskie linie frontu, zmuszając armię do cofnięcia się setki kilometrów na wschód. Rosja straciła Królestwo Polskie, Litwę i część Białorusi. Miliony cywilów znalazły się na uchodźstwie, a morale armii dramatycznie spadły. Front wschodni stał się wojną wyniszczenia. Straty liczono w milionach, zabici, ranni i jeńcy. Coraz częściej dochodziło do dezercji. Żołnierze tracili wiarę zarówno w dowódców, jak i sens dalszych walk. W tysiąc dziewięćset piętnastym roku Mikołaj drugi podjął jedną z najgorszych decyzji swojego panowania. Objął osobiste dowództwo nad armią. Chciał w ten sposób wzmocnić autorytet władzy, ale efekt był odwrotny. Od tej chwili każda porażka na froncie była bezpośrednio kojarzona z osobą cara. W tym samym czasie sytuacja w kraju pogarszała się z miesiąca na miesiąc. Transport kolejowy był przeciążony, w miastach brakowało żywności i opału, a inflacja niszczyła oszczędności ludności. Strajki i niezadowolenie powracały, mimo wojennej cenzury. W tysiąc dziewięćset szesnastym roku Rosja odniosła swój największy sukces wojenny – ofensywę generała Aleksieja Brusiłowa przeciwko Austro-Węgrom. Była to jedna z najlepiej przygotowanych operacji rosyjskiej armii. Nowoczesna taktyka, element zaskoczenia i skuteczna koordynacja. Austro-Węgry poniosły ogromne straty i znalazły się na krawędzi załamania. Jednak Rosja nie była w stanie wykorzystać tego sukcesu. Brak rezerw, zaopatrzenia i chaos organizacyjny sprawiły, że ofensywa wygasła. W międzyczasie, gdy car przebywał na froncie, realna władza w stolicy przeszła w ręce carycy Aleksandry. Jej decyzje budziły rosnący sprzeciw elit i opinii publicznej. Jednocześnie cała uwaga rodziny cesarskiej skupiała się na chorującym carewiczu Aleksym, którego hemofilia coraz częściej zagrażała jego życiu. W tej atmosferze strachu, wojennych klęsk i rozpadającego się państwa na dworze pojawiła się pewna osoba, która twierdziła, iż jest w stanie uzdrowić carewicza.